By równie ładne widowisko czekało nas na murawie.
Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was w kolejnym odcinku FIFA Ultimate Team.
Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski.
Tym razem lecimy z odrazowym meczem, bo jestem po pracy i chcę jak najszybciej nagrać odcinek, wrzucić go na YouTube'a i niech leci.
Czy uniosą ciężar oczekiwań? Jeśli tak, to będą mogli cieszyć się z awansu. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Ta drużyna wie, czego dziś potrzebuje.
Okej.
Zwycięstwa, które zapewni im promocję. Piłkarze wyglądają na skupionych, świadomych celu, który mają osiągnąć i gotowych wyszarpać zwycięstwo choćby pazurami.
Dobra, Sterling.
Jestem przekonany, że czego jak czego, ale walki na pewno dziś nie zabraknie.
Okazja do strzału i strzelają gola!
Jest! No co ty kurwa idioto robisz?
To jest bramka, która winduje ich na pozycję do awansu.
Po co on przerwę włącza? Thiago strzelił bramkę.
Ależ to ważne trafienie!
O.
Radość, wielka radość! Jeśli tak to się skończy, czeka ich zasłużony awans.
Dobra. Harry Kane oczywiście stracił, stracił piłkę.
Na dobrą sprawę oddał rywalom piłkę teraz Harry Kane.
No. Nie musisz mi tego przypominać.
Piłka odnajduje teraz Aspasa. Uwaga, czy odrobią straty?
Co?
Uderza! Pusta bramka!
Jak on tego nie sięgnął?
Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki.
Jak on kurwa tą nogą nie mógł sięgnąć?
Gol to gol! Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego.
No brawo Harry Kane, brawo. Ja pierdolę, jak jestem już zdenerwowany. Nie do tego, ale dobra.
Neves w posiadaniu piłki.
Ruben Neves!
Ruben Neves! De Gea!
Strzał obroniony.
Imponująca teraz parada. Brawo, brawo! Sterling wrzuca na środek pola karnego.
Czemu rzuty rożne wykonuje jakiś Sterling, skoro on nie potrafi rzutów rożnych wykonać?
No i brawo. To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Kane otrzymuje teraz piłkę.
No i do kogo mam podać?
Ruben Neves! Ale był czujny, brawo!
Ruben Neves. Znowu Ruben Neves? Ja pierdzielę.
Piłka teraz do Thiago.
Phillips.
Teraz z piłką Neves. Kibice chcą strzału. Bardzo dobry, skuteczny blok.
Uuu. To ten Ruben Neves mi psuje mecze.
Nie udało im się utrzymać przy piłce. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić.
Harry Kane!
Wychodzi na pozycję.
Strzał obroniony.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę.
Thiago. Harry Kane. Sanchez.
Zobaczymy, jak to wykorzysta. Neves w posiadaniu piłki.
Ruben Neves. Nawet, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj podchodzić pod bramkę przeciwnika.
Podanie dociera do Raheema Sterlinga. Bardzo dobre wejście wślizgiem, odbiór piłki.
Jak? Jakim cudem nie ma rzutu wolnego?
A teraz zagranie do Kane'a. Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Harry Kane! Jest! Kurwa, kolejna bramka!
To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą bramka.
O!
Mamy teraz wynik dwa do jednego.
Oj, oj, oj. Ale dostaw tą nogę.
Thiago ma teraz piłkę. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi.
Dobra, mamy. Mohamed Salah.
A teraz będzie dobra okazja.
Ale idealnie Harry'ego Kane'a znalazł. Harry Kane! Pod poprzeczką, kurwa, kolejna bramka.
Gol! Ależ bramka! To się...
trzy do jednego. I znowu przeciwnik wyszedł z meczu. Oni się w ogóle nie starają. Wychodzą z tych meczy. Dobra, widzimy się za chwilę.
Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji.
Dobra, wróciłem.
Zachęcamy do pozostania przed telewizorami.
A, masakra.
Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu.
To jest chyba znowu ten sam gościu.
Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie.
Dobra.
Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację.
Jak to jest możliwe, że gram znowu z tym samym gościem?
Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Dobra. Odbieramy piłkę, ale...
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie.
Dobra, Alisson. No wstawaj!
Niby proste zagranie, a traci i musi uważać.
Okej.
Do Traoré.
I Traore traci piłkę, ale oczywiście też nasz obrońca coś nie za bardzo za tą piłką chciał pobiec, ale dobra, w końcu to mamy.
Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Widzimy teraz na ekranie jedenastkę gospodarzy. Alisson Becker między słupkami. Dalej w obronie Rafael Varane wystąpi razem z Davinsonem Sanchezem.
Okej.
Dalej Thiago Alcantara oraz Ru...
Okej.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
No dobra.
Proszę bardzo! Nie czekaliśmy długo na pierwszego gola.
Dobra, spoko.
Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne? No to mamy jeden do zera.
Jak żeś podał.
Piłka odnajduje teraz Aspasa.
Dobra, chwila, moment.
Ponownie Quagliarella.
Dobra.
Iago Aspas może to strzelić.
Wybijać to do przodu jak najszybciej.
Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo.
No i dawaj Sterling, jesteś w miarę szybki.
Piłka teraz do Thiago.
No Thiago to nie jest szybki.
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca.
No brawo, brawo. Dobra.
Fabio Quagliarella. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Quagliarella! Nie ma gola! Broni Alisson!
Co ty, Sterling, robisz? Czemu ty w dół biegłeś, a nie w górę?
Quagliarella z piłką przy nodze. Uwaga, ma szansę! Jest gol!
Mhm.
Tak, teraz odskakują na dobre!
Dobra, jest dwa zero. Ciekawe.
No to mamy dwa do zera.
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Ale do dwóch razy sztuka.
Przecież Harrym Kane'em sam tym tam nic nie ugram.
Tym razem to obrońca był górą.
Czemuś nikt nie wystawił?
Iago Aspas. Quagliarella w dogodnej sytuacji.
No, fajnie.
Alisson Becker, nie do uwierzenia.
Co nie do, nie do uwierzenia.
Co wykombinuje?
I tak kurwa wpuścił dwie bramki.
Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Idiota.
Nie ma bramki, ani wiele brakowało.
Jo pierdolę.
Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Aż mi brakuje Fernando Torresa w tym ataku.
I tracą piłkę.
No, biegnij Thiago.
Piłka zagrana do Sterlinga. Podanie do Harry'ego Kane'a.
No i jakim cudem Harry Kane to stracił? Bo jest zjebanym Anglikiem.
Fabio Quagliarella.
No brawo. Ale może, może, może Sterling doskoczy? Nie, co ty.
Iago Aspas. Quagliarella z piłką przy nodze. Iago Aspas może to strzelić. I co? I jest!
Nie wierzę.
Prowadzą trzema golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Nie sądzisz? To para, patrz co robi Harry Kane.
W dobrej sytuacji Kane.
No, oczywiście.
De Gea! Nie ma bramki. No i teraz zrobił prezent rywalom.
Mhm. No, dawaj Harry.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! No niepewna interwencja. I to już koniec akcji.
Ja pierdolę.
Sytuacja wyjaśniona. Dobry odbiór.
Niech ta piłka na aut wyjdzie.
Piłka jednak wyszła na aut. Świetne wejście. Piłka odebrana. Quagliarella z piłką przy nodze. To może być gol! Szalenie ważne przejęcie. Brawo obrona.
No, Harry Kane.
Kończy się pierwsza połowa i na razie oglądamy jednostronne widowisko.
Najlepiej się połam tam.
Niestety, dzisiaj na boisku pojawiła się tylko jedna drużyna. Drużyna gości.
Zdecydowanie nie była to dla nich wyma...
Ty, komentator.
Zrobiło się teraz groźnie.
Gol, proszę Państwa!
Ten komentator to chyba trochę przegiął.
Mamy tutaj gola!
No, Salah strzelił.
Na tablicy wyników trzy do jednego.
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
No co ten kurwa Kane robi?
Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę.
No wychodzi trzy razy sam na sam kurwa w bramkarza za każdym razem wchodzi.
Çalhanoğlu. Szansa, Iago Aspas.
Jak można sobie tak kurwa dw- dwadzieścia metrów od siebie piłkę wypuszczać?
Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia.
No po prostu trzeba być zjebanym kurwa jak Harry Kane.
I za chwilę zobaczymy rzut rożny. Powiem szczerze, nie wiem, jak mógłby paść tu gol.
Ja się nie dziwię, że przeciwnik strzelił trzy bramki, jak ten kurwa Kane wypuszcza trzy, trzy razy piłkę pod rząd.
Przede wszystkim to musiałaby być główka w światło bramki. Cóż za interwencja Thiago Alcantary. Piłka zagrana do Sterlinga.
No i Sterling do tyłu.
Thiago. Neves w posiadaniu piłki. Ale może teraz będzie szansa.
Neves nawet strzelając po ziemi nie potrafi strzelać.
Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
No i co? Zamiast posiadania strata. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. I tracą piłkę.
Dobra.
Dobrze zapowiadają. Teraz, czy dobrze to wykończy? Wyszli z kontrą jak ta lala. W oczach bramkarza było widać przerażenie.
Uff, na szczęście zaraz koniec pierwszej połowy.
I naprawdę niewiele zabrakło, byśmy mieli tu bramkę.
Strzał, Salah! Blokuje to bez trudu.
I oczywiście Harry Kane musiał jeszcze Salahowi strzał zablokować.
Sędzia zaprasza graczy na...
Dobra. Zmieniamy kurwa Harry'ego Kane'a. Wypierdalaj. Harry Kane wypierdalaj. Nara. Nie, ja ci kurwa Harry Kane nie chcę widzieć w tej jedenastce. Trzy razy w bramkarza wejść. Jeszcze kurwa zablokować strzał Salaha.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Schodzi teraz do środka. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Alisson broni, choć przecież nie miał prawa. To musiał być gol.
Ła! Nie wierzę.
Głęboka ta centra z narożnika. Spokojnie, Alisson w tej sytuacji.
Dobrze, dobrze. Dobrze zrobiłeś. Dawaj Salah.
No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
Karny.
Rzut karny, proszę państwa. Przegrywają dwoma bramkami, ale już za chwilę może się to zmienić.
Dobra.
Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedyna...
Tak jest!
Mohamed Salah.
Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra.
Egipski kurwa Bóg. Allah Akbar szmato.
Piłka w siatce. A więc mamy trzy do dwóch.
Piłka teraz u Salaha. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Broni to, ale piłka wciąż w grze.
Spalony. Dobra.
Jednak nie, jednak nie. Sędzia gwizdże spalonego.
Ale Salah biegnij!
Teraz Smith Rowe. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Uwaga! Może strzelać! Akcja jeszcze się toczy.
Thiago!
Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Bramkarza.
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala, znów są przy piłce.
Aha, świetnie. Dobra. Co?
A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle.
O, ja teraz zrąbałem. Ja tam widziałem aut, ale okej.
Do Traoré. Ależ interwencja w polu karnym.
Chciał chyba karnego wywalczyć. Dobra, mamy aut.
Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out.
Ale czemu w obrońców?
Może dobrze dograć. Pokazują się na pozycjach.
Oj, oj, oj.
Poradził sobie z przeciwnikiem.
Ale teraz Alisson Becker się podniósł.
Quagliarella! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Dobra.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Udane zagranie przy piłce Ricardo. Ruben Neves!
Ale czemu tam stoi Ruben Neves przy strzale?
Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
Dobra, zrobimy tak. Bo Ruben Neves nie potrafi strzelać, nie wiem w ogóle po co go trzyma w tym zespole. Dobra. Przeciwnik chyba liczy na to, że ja wyjdę z gry. Nie, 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 spokojnie. Gram do końca, zawsze. Mimo już jestem zdenerwowany. I śpiący przy okazji. Bo chcę szybko odcinek nagrać. Jest siódma trzydzieści sześć, jestem dopiero po pracy. Niedawno wróciłem do domu. Chcę się w końcu położyć, przespać. No, długo będziesz jeszcze czekał? Ja już zrobiłem swoje zmiany. Dziękuję bardzo.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
A, dużo zmian robiłeś. Dobra, Sterling jakoś dośrodkuje?
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Okej.
Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Podanie przejęte. Co dalej?
No, kto się wystawi?
Podanie do Roberto Firmino. Salah, kibice chcą, by strzelał.
Jest!
Udało się, wyrównują.
Sterling!
Jaka to była cenna bramka, a niby było już po meczu.
Wow!
Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły.
I Roberto Firmino teraz idzie sam na sam.
Uwaga, wychodzi sam na sam. A więc bramka!
I Sterling, kolejna bramka!
Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie.
Fuck off, śmieciu! Myślałeś, że wygrasz? Nie ma opcji. Aha, wyszedł z, gry, wy, wy, wyszedł z meczu. <laughs> Uff, wywalczona wygrana. Wywalczona wygrana. Z tej strony był XKenKofficial. Widzimy się w następnym odcinku FIFA Ultimate Team. Przeciwnik nie wytrzymał. Cześć.